Cześć, to ja, Oliwier. Fajnie, że jesteście. Dzisiaj mamy temat walentynki. A więc symbol walentynek to serce. Ma kolor czerwony i ma napis I love you. To oznacza kocham cię. I poczytam wam bajeczkę, którą czytałem 2 lata temu. Ale skoro są walentynki, ją dziś poczytam dla was. Niebieskie tło. Walentynki Clifforda. Dziś są walentynki. Clifford dostał kartkę. Była to kartka od jakiegoś chłopca. Clifford dostał kolejną kartkę. Była to kartka od dziewczynki. Później Clifford dostał kartkę od jakiejś pani. A jeszcze później kartkę od jakiegoś pana. Kartki przychodziły bez przerwy. Teraz Clifford miał już całą górę kartek. Wszyscy tak bardzo kochają Clifforda. Zaczął padać śnieg. Śnieg padał i padał. Clifford wpadł na dobry pomysł. Pobiegł do parku. Spotkał tam dziewczynkę, chłopca, panią i pana.
Głośniej.
Byli tam też inni ludzie. Dużo ludzi. Clifford narysował na śniegu serce. Kocham was wszystkich. Radosnych walentynek. Koniec. Jeśli wam się podobało, możecie zostawić serduszka i życzę wam bardzo dużo miłości. No to pa pa!